Cześć wszystkim. Aktualnie na moim telefonie jest, jest jedenasta trzydzieści trzy dokładnie. Chciałem ogólnie zrobić taki szybki odcinek, który nawet nie będę musiał edytować może. Tylko po to, żeby wam powiedzieć, że szczęśliwego nowego roku, bo na pewno to wypuszczę na nowy rok. Chcę też wam powiedzieć, że chciałem też nagrać taki odcinek, w którym mógłbym sobie mówić o... Mógłbym, chciałem, miałem porozmawiać o tym moich sprawach, czemu nie, czemu nie wrzucałem sobie filmów w dwa tysiące dwudziestym, co w dwa tysiące dziewiętnastym, czemu nie będzie e, najlepsze momenty dwa tysiące dwudziestego roku. Miałem zrobić taki film, w którym miałem omawiać tego typu rzeczy i no nie wyjdzie <laughs> jednakże, ponieważ em, coś się zepsuło jednakże, jak zwykle. Ponieważ ten rok jednakże jest jeden z pechowych roków, w którym miałbym <laughs> nagrywać odcinki. Chyba każdy może to potwierdzić, nie tylko dla mnie jest pechowy, ale pewnie dla was też był. Z wielu powodów. Na pewno każdy ma swój powód, w którym na pewno mógł być dla niego gorszy. A może ktoś miał lepszy rok. Może dla kogoś to był rok, który nie był aż taki zły. Ale jak chcecie, możecie się pochwalić, jak wam minął rok. Um, chętnie sobie przeczytam. Tak czy siak, chciałem wam życzyć wszystkiego najlepszego, żeby ten, żeby dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok był lepszy i żeby dla was oczywiście był lepszy, żebyście go miło spędzili, żebyście nadrobili, że jeśli nie zrobiliście rzeczy, które chcieliście zrobić w dwa tysiące dwudziestym, nadrobili w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, bo też mam takie same pla-, plany. I chcę wam podziękować jednak, pomimo, pomimo, bo pomimo tego, że miałem zły ten rok, chciałem wam podziękować z tego powodu, że nadal mnie jakby wspieraliście, oglądaliście moje filmy, próbowałem wrzucać oczywiście filmy, bo jak mówiłem w jednym z moich odcinków, nie miałem zapału, żeby robić te filmiki, żeby edytować Super Fighter Duke serię, którą już zrobiłem, ale ostatni odcinek nie chce mi się robić, <laughs> nie chce mi się zedytować, ponieważ nie mam po prostu, nie wiem, n-, nie mam weny, żeby go <laughs> robić po prostu. I to jest trochę takie troszeczkę smutne jednakże, no bo jednakże ten rok można zaliczyć do tych gorszych. Em, szczególnie, że nie wyszło mi też nagranie wielu rzeczy, które chciałem nagrać. Chociaż pomimo minusów, które oczywiście ten rok nam dał, dla mnie, em, jest też oczywiście parę też plusów, które dał mi ten rok. Dla przykładu skończyłem szkołę podstawową, co jest dla mnie bardzo dobrą rzeczą. I zacząłem tra-, poszedłem teraz do szkoły średniej, w którym, w której trochę był stresik, taki szczerze, e, trochę był stresik, taki szczerze, że właśnie nowa szkoła, trzeba będzie się zapoznać z nowymi ludźmi, nie wiem jacy będą i jacy no będą, <laughs> ale okazaje się, że to, że to są akurat bardzo spoko ludzie, więc jeśli teraz to oglądacie, to Cześć. Wszystko okazało się dobrze, tylko właśnie te elekcje wróciły i znowu. Tak czy siak, mam nadzieję, że będziecie mieć lepiej w, na ten, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok minie wam o wiele lepiej niż ten oczywiście, w którym jeszcze jestem. Wy jesteście już w tamtym i macie lepiej. Chociaż kto wie, może za rok to obejrzę i dla przykładu powiem dla samego siebie, no wiesz, ten rok jakoś nie był aż taki dobry. No dobra, co mam jeszcze powiedzieć? No dobra, no to życzę wam sz-, szczęścia, szczerze, e, szczęścia w następnym roku, dobrych ocen, wszystkiego najlepszego, co wam się wymarzy, kasy, wszystkiego, dużo V-Bucksów i dużo tych, e, coinsów z Brawl Starsa i dobra, e, cześć!